Kurde, obudzili mnie. Miałem mieć zabieg później, ale obudzili mnie z rana, że teraz mi zrobią. Także idę się zbierać. Oh, to kurde, z zaskoczenia. Miał być później, ale dobra. Idę się szybko ogarnę i lecę. Trzymajcie kciuki, nie? Dobra. Już jestem e, po zabiegu, ale na razie wam nie opowiem nic, bo muszę się, muszę się położyć jeszcze na chwilę, bo jestem na lekach. Generalnie wszyscy byli w szoku, że idę na piechotę po tych lekach, co dostałem tam znieczuleniowych i w ogóle. I usłyszałem, że gdybym miał mieć kiedyś w życiu operację, to ciężko by mnie było, wiecie, uspać jakby tam pod narkozą, nie? Mogłoby być ciężko. No, dobra, ja się kładę. Później pogadamy, jest godzina dziewiąta. Ja myślałem, że w ogóle będę miał zabieg dopiero o dwunastej, a jest dziewiąta, już jestem po. Tak więc pogadamy y, za chwilę. Dobra, jestem. Słuchajcie, mogę zjeść śniadanie. Co prawda nie całe, bo podobno jest tu pomidorek, więc nie mogę go ruszyć. Ej, serio? Gdzie jest? Aha, dobra, jest, jest nożyk. Dostałem pomidorka, którego jeść nie mogę, bo skóra jest ciężka, wiecie, mam puste jelita i w ogóle podrażnione. Tak więc nie mogę, ale jest paróweczka, tylko muszę ją obrać. Serek topiony i, i masełko, ej, spoko. Jak na takie pierwsze śniadanko, to naprawdę może być. Pytałem was na Instagramie o challenge, jaki mogę nagrać, jak wyjdę, bo po prostu będę jadł wszystko. I no, jest kilka fajnych propozycji. Coś na pewno z tego wybiorę. Mam nadzieję, że coś tam jeszcze dopiszecie, że coś tam jeszcze dojdzie. Bo mówię wam, naprawdę, mój organizm jest teraz jak gąbka. Ja przez jeden dzień jadłem same jogurty i zupy krem. To chodziłem i tak wtedy głodny i miałem smaki. Wczoraj nie jadłem nic. Matko. No i dzisiaj do godziny dwunastej trzydzieści, bo jest dwunasta trzydzieści, też nic nie jadłem. Więc jestem mega, mega głodny. Położyłem się spać jeszcze po tych lekach po zabiegu. Zasnąłem jak dziecko. No. Tak więc co, zjem sobie tą parówkę. Była też przed chwilą pielęgniarka i mi mówi, czy na pewno chcę jeść ten, tą parówkę i ten, to wszystko. Że obiad zaraz będzie, może obiad zjem. Ja mówię, że spokojnie, obiad też zjem. Jestem taki głodny, ona okej, okej, rozumiem. No a ten pomidor wygląda obłędnie, no. Kurde, zjadłbym. Dobra, już będę tą parówkę sobie zjem kawałek.
Jezu, zwykła parówka, nie? Hm. Masakra. Gdzie ja tak za parówkami nie bardzo, no ale jak człowiek głodny, no to wiecie. Nawet te zupy krem mi smakowały, mimo że ja do zup jestem taki, taki no. Jezu. Nie no, bajka, powiem wam, bajka. Dobra, zjem i wam troszkę opowiem o, o samym zabiegu, bo może to kogoś interesuje, może ktoś... Yy, czy na pewno spora część z was jeszcze tego nie miała, ale gdzieś tam postaram się rozwiać wasze, wasze obawy, bo to może yy, brzmieć strasznie, a tak straszne nie jest. Sam się o tym dzisiaj przekonałem. Słuchajcie, już miałem się wam brać do nagrywania odnośnie zabiegu, akurat przynieśli mi obiad. No, no i niestety, no mam pecha. Słuchajcie, bo są tu ogórki. Pachną pięknie, ale nie mogę ich zjeść, bo mają skórkę i w ogóle będą ciężko strawne. No i są ziemniaczki. Taka potrawka, ale ona jest, kurczę, z wątróbką, ale tak wątróbki, wiecie, nie bardzo. Dlatego zjem chociaż troszkę tych ziemniaczków z tym sosem. Mm. I później po prostu trochę zupki zjem. No. Jeszcze sobie załatwiłem kanapeczkę. Taką tam, taki burger z kurczakiem jakby, znaczy burger, to jest kanapka. Oni je sprzedają u nas w takiej piekarni Hert, o. Powiem wam, czasami jem, ona mi tak mega smakuje. Naprawdę jest świetna, tylko to są takie jednodniowe, jak je kupicie, to je trzeba tego samego dnia zjeść, nie? Gdybyście byli kiedyś w Nysie albo macie piekarnię Hert, to idźcie z rana i poproście właśnie taką kanapkę jednodniową, burger z kurczaka. Naprawdę, naprawdę jest świetna. Tak się pytałem i patrzyłem na skład. Mm, też tu jest ogórek konserwowy, ale ja ją sobie zjem później, dopiero gdzieś tam, wiecie, na kolację. Póki co niech te jelita się uspokoją, zjem tak delikatnie. Jezu, wziąłem kawałek wątróbki. O, o matko. No, nie ma, nie ma co narzekać. O kurw.
Kapnęło mi na łóżko. Jaj. Na pościel znaczy. Dobra, zaraz wyschnie, nie będzie widać. Dobra, ja jem. Skończę i za chwilę do Was mm, wracam i w końcu Wam opowiem o zabiegu.
Dobra, więc czym jest zabieg, który miałem? Jaki to zabieg możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. Postaram się go gdzieś tutaj podpiąć albo po prostu wejdźcie na mój profil i obejrzyjcie poprzedni odcinek. Słuchajcie, jest to badanie, w którym lekarz po prostu no, może Wam obejrzeć, zbadać całe jelito grube i wykluczyć między innymi raka jelita grubego, a jest to nowotwór jeden z najczęściej występujących w Polsce u kobiet i u mężczyzn. Eee, Tak więc warto jest zrobić takie badanie, szczególnie jeśli ktoś u Was w rodzinie mm, miał bądź ma nowotwór jelita grubego. Warto się, warto się skonsultować ze swoim lekarzem, zgłosić to i się zbadać. Wiadomo, jak macie tam dwadzieścia lat, to raczej nie, ale gdzieś tam później to już jak najbardziej. Przy okazji mogą Wam wyciąć jakieś drobne polipy, jeśli tam macie. No i też lekarz pobiera tak jakby wycinki tego jelita grubego, które później są badane pod kątem, kurczę, jakichś zmian czy czegoś. Nie pamiętam, nie powiem Wam naprawdę, przepraszam. Samo badanie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut. Można mieć znieczulenie miejscowe, znieczulenie ogólne, zależy od tego, jak lekarz do tego, jak lekarz zadecyduje. Nie wiem, dużo osób się śmieje z tego badania. Sam, sam kiedyś pewnie w czasach gimnazjalnych się z tego śmiałem, ale im teraz jestem starszy i tym, co się dzieje, jakby kurde, no mam inne podejście do tego, no warto się zbadać, żeby wiedzieć, czy gdzieś tam nie jesteśmy na coś narażeni, tak? No, już mam trzydzieści lat, więc no. <laughs> Eee, także badanie spoko, wcale nie jest takie straszne, jak o nim mówią. Hmm. Wiadomo, no czuć. Czuć wszystko, ale, ale generalnie w porządku. Także nie bójcie się, jeśli kiedykolwiek będziecie musieli to przeżyć. To nie jest nic strasznego i nie trwa to nie wiadomo ile. Powiem Wam, że najgorsze właśnie było dla mnie to przygotowanie się, czyli ta, ta dieta, to przez jeden dzień jedzenie tak, takich właśnie jogurtów pitnych czy zup i w drugi dzień nie jedzenie nic. W sumie No nie jedzenie nic plus picie bardzo dużej ilości wody z tymi środkami, przez które trzeba chodzić do toalety, żeby te jelita oczyścić. To troszkę to męczące. Dałem radę już po wszystkim. No i wstępne badania pokazały, że jest wszystko u mnie ok. Tylko chyba teraz będę musiał czekać na wyniki tych, tych wycinków, tych próbek. No, ale myślę, że raczej będzie wszystko ok, ponieważ jak w odcinku poprzednim dowiedzieliście się, że, e, że to wszystko przez kleszcze, to co się u mnie działo ostatnimi czasy, nie? No, no ale dobrze, że przy okazji zrobiliśmy też to badanie. No. Ja tak wam powiem, niby spałem po tym zabiegu jeszcze trzy godziny, ale chyba się jeszcze położę i po tym śniadaniu i obiedzie czuję się, wam powiem, matko, świetnie. Jestem najedzony. Mimo że nie zjadłem dużo, no ale miałem pusty żołądek i jelita, no jestem najedzony, tam mi troszeczkę w brzuchu jeździ, czuję, no ale no właśnie, to wszystko tam było puste i teraz jest tam coś i to tam sobie pracuje. No. Dobra, to na razie by było na tyle. Jak mi coś jeszcze wpadnie do głowy, to, to wam tutaj dopowiem. Aha, jeśli ktoś się zastanawia, jak sobie konie dają radę i w ogóle Laura, no to spokojnie. Laura sobie daje radę. W razie czego jest kontakt cały czas z moją, z moimi rodzicami, z moją, w ogóle z moją rodziną. No i pff, gdyby coś się działo, no to ja generalnie wychodzę stąd ze szpitala i jadę do domu, nie? Mam cztery minuty, pięć. Tak więc wiecie, jakby coś się działo, nic by mnie tutaj nie zatrzymało, szczególnie, że jakby wystarczy, że ja się ubiorę i wyjdę. Tak naprawdę nikt mnie tutaj na siłę yy, nie trzyma. Wiadomo, mam wenflon, no ale to, to tam nie ma problemu, nie mam nic teraz podłączonego. A jeśli chodzi o konie, no to co, no moi rodzice ich tam doglądają. Dzwonimy, patrzymy na kamery, pytamy się, czy mają wodę, czy mają tamto. Siana mają, bo żeśmy im dali ten balot. Yy, czekajcie, co jest dzisiaj? Środa. Dzisiaj jest środa. To tydzień temu dostały balot, a dalej go mają i myślę, że jeszcze na około tydzień im starczy, tak więc na dwa tygodnie balota będą mieć, co jest naprawdę spoko z tymi balotami, z tym, że najgorszy jest ten ich właśnie i transport, i jakby przetoczenie ich, ponieważ nie mamy żadnych takich maszyn, które by nas wspomogły, a czterysta kilo to jest jednak dużo, szczególnie jeśli napada deszcz, wiecie, i tam jest mokro i trzeba przez to błoto. Ja czasami nie mam siły, nie? Bo też właśnie gorzej się wtedy czułem, no a Laura jest w ciąży, więc tak nie może się przeciążać, no. Ale może w przyszłym roku coś tam się kupi, co nas wspomoże w tej całej pracy. No, dobra, to póki co tyle. Ja się jeszcze chwilę położę spać.
Nie, no bo czuję takie zmęczenie. Chyba te po prostu dwa dni mnie tak wywaliły, albo jeszcze te leki działają, no nie wiem. Aha, ze szpitala mam podobno wyjść jutro. Tak więc jeszcze jutrzejszy dzień przede mną. Ale to to wszystko najgorsze już za mną, także jest super i ja już myślę o tym challenge'u po prostu, który nagrać z jedzeniem, które tam podsyłaliście. No po prostu, och, wszystko bym zjadł.
Powiem wam minusy szpitala, że rano się troszkę tutaj kręcą, bo wiecie, zmiana, mm, zmiana, no, nocka schodzi, dniówka przychodzi, sprzątanie sali w ogóle, kręcą się po korytarzach, no ciężko jest się w szpitalu wyspać. No chyba że ktoś się kładzie wcześniej, no ale ja tak nie potrafię. Jest antybiotyk. No i co? I będziemy czekać dzisiaj w sumie na, na wypis.
Słuchajcie, śniadanko zjedzone, także papierki mam, wypis, wszystko z badań. Nie będę tam pokazywał, bo tam wiecie, dane wrażliwe. I mogę się tak naprawdę zbierać, ale powiem wam ciężko. Mimo że dla mnie przebywanie w szpitalu to jest katorga straszna, to teraz nie wiem, jest mi się ciężko jakoś tak zebrać. No ale będę musiał, no jest tyle rzeczy do, do pozałatwiania. Podjechać do apteki muszę z tym wszystkim, jeszcze powykupywać masę rzeczy. No teraz jeszcze muszę po-, pobrać jakieś tutaj mam tabletki, to na teraz na rano. No. No i co, to by było na tyle z tych vlogów, yy, yy, jak to się mówi tutaj, szpitalnych. Cztery dni, czy no cztery. No to jest godzina, godzi-, no, godzina dziewiąta, więc z dzisiejszego dnia tak w sumie no chyba nie powinienem liczyć. <sighs> Masakra. Powiem wam, masakra. Jak trzeba leżeć czasami dużo dłużej w szpitalu, to no nie wiem. Ja to jestem taki, że... Nie no, mam oczywiście takie dni, że, że mogę posiedzieć i nic nie robić, ale no raczej jestem taki bardziej aktywny i po prostu no ciężko jest mi w takich warunkach po prostu dłużej przebywać. No po prostu głowa mi siada. No zresztą przy covidzie miałem to samo, czy przy covidzie miałem jeszcze gorzej, no ale to tam nieważne. No, dobra, to ja się zbieram, kończymy tego vloga. Wiem, że może nie jest to dla wszystkich jakoś mega interesujące, no bo kto by chciał oglądać i słuchać gościa, który siedzi w szpitalu, ale jednak coś tam wam mogę od siebie pokazać, co się tu u mnie dzieje. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca.
Nie musicie zostawiać łapki w górę pod tymi filmami akurat ze szpitala. Ale mimo wszystko dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Ja lecę się ubierać, jadę pozałatwiać kilka spraw związanych między innymi z tym szpitalem i jeszcze tam kilka innych. Muszę wjechać do apteki w ogóle. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.
Chyba mnie nie chcą wypuścić z tego szpitala, bo wszystkie wyjazdy mam kurde zajęte, nie? Muszę stać i czekać. Nie chcą mnie wypuścić.